Siema widzowie, a dzisiaj będziemy sobie, y, dzisiaj wam pokażę, y, jak zrobić taki prosty system operacyjny w notatniku jako B A T i ogólnie to skorzystamy sobie czata G P T, żebyście nie musieli. Więc to, no i zapraszam do poradnika. Da, najpierw oczywiście, jak wiadomo, piszemy sobie notatnik. No, nie pytajcie, nie pytajcie, co tu mamy. Yy, czyli tak, teraz pisujemy tak, małpa, echo, czekajcie, oczywiście, yy, czekajcie, dajcie mi chwilę, tylko, to tak tylko szybko, tutaj klawiatura, włączam, dobra. Tutaj pisujemy sobie małpa echo off, <clears throat> Ta, i dajemy sobie tytuł byle jaki, byle jaki, ja dam sobie taki po prostu Red, Red O S. Po prostu tak będzie y, najlepiej. Teraz tak, teraz musimy pisać sobie kolor zero A, albo jak sobie chcecie. Tutaj dajemy sobie tak menu, menu, C L S i teraz echo. Tutaj musimy dać trochę, y, sobie damy, y, to sobie skopiujemy, żeby na, na wszelki wypadek, żeby nie było. Y, dobra. I echo. Tutaj napiszemy sobie y, wit, witaj w Red O S. Tutaj sobie dajecie, co sobie chcecie. Y, tutaj damy sobie więcej. Y, proszę bardzo. Y, kopiuj. I tutaj. I echo wklejacie. Tutaj damy sobie więcej. I teraz tak, teraz, y, musicie zrobić echo, y, echo kropka, echo jed, jeden, jeden kropka, otwórz, otwórz notatnik, otwórz notatnik. A nie, y, y, tylko pamiętajcie, żeby bez znaków specjalnych, ponieważ, y, znaczy no znaków polskich, y, ponieważ wtedy, no, y, wtedy wam będą jakieś dziwne znaczki czy coś w tym stylu i no, więc wtedy będzie tak dziwnie to wyglądać. I dam wam linka do pobrania sobie, żebyście mogli sobie pobrać mój y, projekt, który właśnie tam działa. Y, da, i teraz wpisujemy sobie echo E, echo dwa kropka otwórz, otwórz y, kalkulator, tak będzie prosto. Y, tak po prostu takie łatwe, nie za trudne. Ja, ja wam dam y, do sobie skopiowania, żebyście, mo- żeby, żebyście sobie yy, mogli. Więc i tutaj mamy echo cztery, y, zamknij. I właśnie yy, tak, dobra. I teraz tutaj wpisujemy sobie echo kropka. Teraz set yy, teraz set p yy, tego, nie wiem, jak to jest, wybór równa się wy, wybierz opcję jeden, cztery, yy, takie dwa, dwie kropki, if, if, if procent wybór pro, y, procent, y, dwie, dwie takie, nie wiem, ale coś, co się tak nazywa, tak się robi. Y, dwie, dwa razy równa się, y, w cudzysłowu jeden, start, start notepad, if, tutaj dajemy, jak chcecie sobie po skrócie, y, tutaj if, y, i tutaj znowu if. Czekajcie. O. Y, I teraz sobie dajemy tak. Teraz tutaj wpisujemy sobie y, to, co tutaj, tylko teraz inaczej będzie. Y, kopiuj, tutaj wklejamy. Y, nawiasa w, w tego, w cudzysłowiu start calc i, i tutaj nie, czekajcie. I tutaj y, procent, y, procent wybór, a nie, czekajcie, można sobie skopiować, to sobie skopiuj, skop, znaczy wklejcie. Y, nie tutaj, y, dwa, tutaj trzy, sta, tego, <clears throat> go to info, Info. Yy, poczekajcie, widzowie, na, za chwilę, za chwilę będę. Dobra, widzowie, już jestem. Czyli tak, robimy teraz, wklejamy to znowu. I cztery. I go to, nie, y, exit. I teraz tak, piszemy go to menu. Robimy tak. Info. Czekajcie. Y, info. Wpisujemy. Y, C L S. Echo. To sobie możemy y, sobie skopiować. Sobie wkleicie. Czy skopiujcie i wklejcie tutaj. I teraz nie, tego. Weźcie sobie, ile sobie chcecie. Yy, tutaj sobie zmienię. I tutaj teraz sobie właśnie wkleicie. Teraz tutaj wpisujemy yy, czekaj, echo yy, inf, informacje. Wpisujemy informacje. Tu wklejamy. I teraz echo, echo użyt, użytkownik, użytkownik, użytkownik. Tutaj robimy y, procent username, username, procent echo komputer, y, komputer, y, tutaj tak robimy, tutaj procent komputer name, y, komputer name, procent, tutaj echo data, a nie, y, tak, data, y, procent y, date, date, procent, echo czas, procent time, pause, go to, go to menu. I teraz, y, teraz możemy już zapisać, bo już skończone jest. Teraz, teraz klikamy zapisz jako. Tutaj, nie wiem, na przykład tutaj wszystkie pliki. Nazywamy sobie na przykład, jak sobie chcecie, red os kropka Bat. Kodowanie dajcie sobie A N S I. Zapisz. Tutaj już mamy. Teraz teraz yy, uruchamiamy. O, i proszę bardzo. Tutaj mamy, witamy w Red O S. Tutaj wybieramy albo otworzyć notatnik, albo najpierw wybieramy sobie ten pierwszy. Poczekajcie, chyba coś zro- źle zrobiłem. Yy, w notatniku. Czekajcie. No. Yy. Dobra, jest ok. Nie wiem, co się stało, ale powinno u was to działać też. Wpiszmy sobie jeden. Tutaj wpisujemy sobie dwa. Albo możemy informację o systemie. Tutaj, widzowie, co się stanęło? Musimy, yy, widzowie, yy, musimy, widzowie, usunąć, żebyście yy, tego. Musimy usunąć wszędzie exit, gdzie trzeba. Yy, trzeba tutaj usunąć po prostu, żeby było C L S. Yy, teraz powinno działać. Widzowie. Czekajcie, widzowie. Yy, widzowie. Yy, właśnie tutaj tego. Tutaj musimy coś tutaj zrobić. Musicie yy, tego. Yy, usuniemy go to menu. Musicie. Chyba tak. Zobaczę jeszcze, przetestuję. Czekajcie, widzowie. Zrobimy po prostu cięcie, żeby wszystko było ok. Dobra, widzowie, już wiem, jak to zrobić. Już działa wszystko. Yy, tak właśnie trzeba to zrobić. Właśnie tak. I dobra, więc o tak to właśnie będzie działać. Wybieramy sobie jeden. Proszę bardzo, działa. Teraz na przykład kalkulator. Wpisujemy sobie dwa. Proszę bardzo, kalkulator się włączył. Yy, trzecie, informacje o systemie. Albo informacje po prostu.
I no, dobra. Teraz press any key to continue. Teraz czwarte, zamknij. Proszę bardzo. Tak właśnie się, gdzie, tak właśnie się yy, robi. Właśnie tako. Yy, robi się Red O S, albo, znaczy no, system operacyjny taki prosty, bardzo prosty. No to widzowie, więc już kończymy ten odcinek. Znaczy, Jezu, jaki odcinek? Poradnik. Ja się przyzwyczaiłem do tego. Yy, już będziemy kończyć właśnie ten poradnik. Mam nadzieję, że oczywiście, oczywiście, oczywiście poradnik spodobał. Ja się już będę z wami żegnał. Bye bye.